Etap pierwszy, na którym się w tej chwili znajdujemy, na ukończeniu. Jesteśmy z tego zadowoleni. Jesteśmy w fazie odbiorów technicznych, przed odbiorem końcowym, natomiast wiele obiektów ma uzyskane już decyzję o pozwoleniu na użytkowanie. Są to oba mosty, południowy i północny, śluza, budynek kapitanatu, który Urząd Morski przejął, oraz kanał żeglugowy oraz część toru wodnego w kierunku Zalewu Wiślanego o długości około 2 km. W tej chwili, jak Państwo wiecie, przez kanał przepływają tylko i wyłącznie jednostki techniczne służące temu, aby wykonywać pewnego rodzaju przedsięwzięcia zarówno po północnej, jak i po południowej stronie kanału żeglugowego, w szczególności śluzy. Pierwsze oficjalne przepłynięcie tego kanału żeglugowego odbędzie się 17 września.
Jeżeli chodzi o część lądową, tutaj, na której się właśnie znajdujemy, to w większości pozostały prace wykończeniowe, nasadzenia zieleń, jak również zakończenie testów, prób związanych z obrotami mostów i ruchem śluzy. Jeżeli chodzi o port Zatokę Gdańską, port osłonowy, to oczywiście pozostały nam prace związane z realizacją falochronu zachodniego i falochronu wschodniego. Jeżeli chodzi o falochron zachodni, to są to ostatnie prace polegające na montażu odwodnienia liniowego, kanalizacji deszczowej, wykonaniu nawierzchni z kostki oraz zakończeniu części głowicy w zakresie robót żelbetowych i ułożenia prefabrykowanych elementów typu X-Block. Natomiast jeżeli chodzi o falochron wschodni, również tylko i wyłącznie części nadwodne. Części podwodne wszystkich elementów falochronów zostały zakończone przez nas. Aktualne zaawansowanie naszej budowy zbliża się do 98% całego stanu prac do wykonania. Najbardziej zaawansowane prace znajdują się na tej części lądowej, na której obecnie się znajdujemy. Prowadzimy również prace na Zatoce Gdańskiej oraz związane z realizacją sztucznej wyspy.